Apartamenty Francesco. Francesco. Takie wyglądają całkiem ładnie. Solidne, zamykane na kłódkę. Jest gdzie siąść. Apartamenty z widokiem na plażę. Plaża jest w sumie. Nawet można zajrzeć do środka apartamentów. Nawet łóżko jest. Podwójne. Co prawda prądu nie ma. Tu trochę wieje. Tam ściany brakuje, ale to pikuś. To jest tak ciepło, że nie trzeba. Nie no, o, okno jest albo było. Drzwi są solidne na kłódeczkę. Dach jest nawet. Proszę bardzo. A tu od tyłu apartamenty Francesco. Tam też coś, ktoś mieszka chyba. Nie no, ładne apartamenty, ładne. A tam jakiś kocyk widzę. Czy coś. Nie wiem. Zobaczymy. No kocyk. Był. Ogólnie rzecz biorąc czysto, tak jak widać. Nawet o, ognisko jest, czyli centralne ogrzewanie jest. No, polecam. Apartamenty Francesco. Polecam ja. I Maja. Też polecam.